Kolejne 4 dania, które jecie i które prosiliście, żebym spróbował. Danie numer 1. Kanapka z majonezem i masłem orzechowym. To jest chyba najgorsze, co dzisiaj mnie spotka. Majonez jak w takich kanapkach powinien iść na spód, nie?
Nie, masło orzechowe na spód.
Co białe na górze? Jak to wygląda?
No tak, tak. No nie, no nie, no nie, no bo nie rozsmaruje ci się masło orzechowe.
Patrz.
No. Najpierw masło.
Słuszna uwaga.
Tym oblizanym do tego i...
I tak tylko ja jem to masło. Kiedy ostatnio jadłaś masło orzechowe? Przesadziłem z ilością chyba. I co? No ktoś by pomyślał, no kanapka z masłem orzechowym. No ja już bym na tym etapie ją zjadł, ale nie, bo ktoś wymyślił jakiś badziew. Ja muszę zacząć was weryfikować, co wy tak naprawdę jecie, bo śmierdzi mi tu coś. Z białym na górze to będzie źle wyglądało. To wszystko, co chcę na ten temat powiedzieć.
Nie.
<laughs> Jak to wygląda w ogóle?
Obrzydliwy.
Według mnie musisz więcej majonezu.
Bez przesady. Jest sporo.
Mi się wydaje, że musisz więcej.
Zobacz, ile jest w tym miejscu majonezu. Tu jest za świat majonezu. Ja to muszę zjeść. Ja nie mam przytyć podczas jedzenia. Jak można przytyć podczas kręcenia najobrzydliwszych debilizmów, jakie wymyślają ludzie? Bon appetit. Nie wiem. Początek jest najgorszy na świecie. Absolutnie na początku smakuje to jak wszystkie koszmary byście upchali w jednej kanapce, to taki jest początek. Nie, pierwszy moment był szokiem. W życiu bym tego nie powtórzył. Nigdy na świecie bym nie powiedział, ale mam ochotę na kanapkę z masłem orzechowym i majonezem. Ale w skali obrzydliwego żarcia 3 na 10 bym powiedział. Takie.
Czyli gorszy jest ogórek?
No dla mnie tak, bo się nie łączyło, a to się łączy. Przeżyjesz pierwszy gryz i już potem z górki. Nie, jest okej. Tylko nie dawajcie za dużo majonezu. Wtedy ogórek jest milion razy lepszy, jeżeli dacie za dużo majonezu. Danie numer 2. Tuńczyk z chrzanem. I szczerze, z wyglądu chyba najgorsza ze wszystkich potraw, jak kojarzę. Tak z wyglądu. Nie podoba mi się absolutnie to połączenie tego chrzanu z tuńczykiem tak wizualnie. Może za dużo chrzanu wziąłem, czekaj. Ech, nos czyści. Nie łączy mi się. Lubię tuńczyk, czasami lubię też chrzan, ale to razem? Kopię za bardzo tym chrzanem mi po podniebieniu, nie. Nie, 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 nie. Tuńczyk jest bardzo, bardzo delikatny, a chrzan jest bardzo ostry i to się nie łączy mi. Chcesz spróbować? Tobie się łączy?
Mhm.
Tobie smakuje. Ty w skali od 1 do 10 na ile byś?
8.
Na 8. Ja bym ocenił na 5. Ja bym ocenił na 5. Byłoby to dobre, gdyby nie to, że mi się po prostu to nie łączy jedno i drugie i to tyle.
5, nie łączy mi się to.
No właśnie chciałem się przekonać, jak mówisz 8, nie.
Ale niedobre.
Danie numer 3 i to jest hit, bo ono się pojawiło aż 2 razy jako prośba, więc albo we dwoje to jecie, czyli jest to jakieś danie, które ludzie łączą, albo jest to jakiś żart, który, nie wiem, jest jakiś memem internetowym i się dałem po prostu w to wciągnąć. Kocham banany. Ketchup też. Ale czy banan z ketchupem pokocham? Oto jest pytanie.
<laughs>
To tak taki Donald Trump. Nie, obrzydliwe. Nie, o Jezus. O. Najgorszy cholerstwo, jaki w życiu jadłem. Nie, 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 nie. Najgorsze, to był żart, już widzę, że to byli pranksterzy jacyś, stwierdzili, robimy chłopa banana z ketchupem, udało wam się, to jest najgorsze, co w życiu jadłem. Minus 7 na 10, nigdy w życiu, nigdy więcej. Bonusowe danie dla osób oglądających mnie na YouTubie w formie długiego filmu, specjalnie dla was, chipsy z nutellą. Chipsy chili limonka z nutellą. W porównaniu do banana to ja się czuję, jakbym był kurde jakiś, nie wiem, w niebie gdzieś, w raju. To dla ciebie absolutnie nie, tobie nie polecam, ty byś się zwróciła szybciej niż myślisz, ale dla mnie jest okej. 4 na 10. Jakbym miał jakąś najdziwniejszą gastrówę w życiu, pewnie bym to zjadł. Ale na trzeźwo nigdy więcej bym tego nie zrobił. I ostatnie danie. Paluszek krabowy z lodami czekoladowymi. Będę to podgryzać, bo no przecież...
Ulala!
I szybko, szybko.
Niedobre.
Jeszcze musisz całego zjeść.
Całego mam zjeść z lodami?
No i szybko.
No niedobre to jest. Niedobre, Jezus Maria. Najgorszy odcinek, jaki w życiu miałem. Wszystko to, co teraz dzisiaj jadłem, to jest skończony syf wszystkiego.
Nie wiem, co tu.
A widziałem, że niektóre tam dawały osoby komentarze w stylu jem i jest całkiem w porządku. Pod każdym z tych dań ktoś tam mówił, że to je i jest całkiem w porządku.
Nie jest to w porządku.
Obrzydliwe to było. To był najgorszy odcinek na świecie. Nie wiem, czy powinienem to mówić, znaczy muszę. Jeśli jesz coś obrzydliwego, chcesz, żebym to spróbował, pisz w komentarzu. Niech to będzie danie, które naprawdę jesz. Uff, zżygam się zaraz. Także to było na tyle. Trzymajcie się, leczcie się i do następnego. Nie, no, sopa tragiczne.